Chciałem ci coś zwrócić uwagę. Zobacz, co się dzieje, jaka inwazja fajna. Nie, piękna taka sosna. To są kiedyś samosiejki, słuchajcie. A teraz tu powstają malutkie dzieci tych samosiejek. Tu kolejne drzewko, zobacz, kolejna sosenka, tam kolejna. Tam następne dwie, trzy, cztery. A tu jeszcze, a tu jeszcze. I taka inwazja, zobaczcie, taka ścieżka sosenek będzie, jak pięknie tu będzie, wow. No właściwie tu, jak patrzcie, zobacz, tu jest malutka sosenka i tu jeszcze taka mniejsza. No cudownie. Za niedługo będzie to piękny las. A to wszystko dzięki jednej małej choince, którą ktoś nie ściął i pozostawił ją do tego, żeby mogła sobie żyć. I zobaczcie, co się dzieje potem. Po piętnastu latach, po dziesięciu, po dwudziestu jest las. I można sobie iść do swojego lasku, między swoje sosenki i miliutko spędzić czas. A, jak jest pięknie. Życie jest naprawdę cudowne. O każdej porze roku i dnia. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego ci życzę na nowej drodze życia. Bo to jest nowa droga życia. <laughs> Hej.